Pozycja leżąca na boku. Kładziemy się na boku w ten sposób, żeby cały kręgosłup był ustawiony w linii prostej. Staw biodrowy i staw barkowy w tej samej linii. Podnosimy sobie odcinek lędźwiowy do góry, żeby cały kręgosłup był prosty. Miednica. Miednica tutaj w tej pozycji będzie nam szła do przodu przechylenia, dlatego my musimy ją sobie wyrównać. Wciągam, przyciągamy troszeczkę kość łonową do przodu i ustawiamy tak, żeby była na tej samej płaszczyźnie co kości biodrowe. Żebra również będą w tej pozycji troszkę wysuwały nam się do przodu, dlatego wciągamy je delikatnie do tyłu. Nie używamy mięśni, tylko po prostu przesuwamy do tyłu. Yy, ściana brzucha powinna się delikatnie napiąć i w tej pozycji również wykonujemy ćwiczenia oddechowe. Możecie położyć sobie tym razem rękę tutaj na boku klatki piersiowej, w ten sposób, żeby palce były z przodu klatki piersiowej, kciuk z tyłu klatki piersiowej i skupiamy się na wdechach w tą część klatki piersiowej, tak? Czyli liczymy sobie do czterech. jeden, dwa to jest rozciągnięcie klatki piersiowej. Tutaj będziemy czuć to uniesienie klatki piersiowej do góry. To będzie to rozciągnięcie boczne. Trzy to jest rozluźnienie ściany brzucha i cztery to jest rozluźnienie mięśni dna miednicy. I możecie wykonać sobie parę oddechów w ten sposób. A następnie skupiamy się na wydechach, czyli bierzemy sobie głęboki wdech, rozluźniamy brzuch, rozluźniamy mięśnie dna miednicy i na wydechu delikatnie napinamy mięśnie dna miednicy. Robimy ten ruch taki do środka i do góry i delikatnie napinamy ścianę brzucha. Możecie położyć sobie rękę na brzuchu, jeśli nie czujecie tego napięcia. Rozluźniamy i napinamy. I powinniście czuć taki ruch brzucha w stronę odcinka lędźwiowego. Rozluźniamy i napinamy.